Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Janusz Kamiński i w Gonito pracuję na stanowisku Heada Sprzedaży i Marketingu. W dzisiejszym materiale omówię temat przygotowań w okresie świątecznym, aby skutecznie sprzedawać w pierwszym kwartale przyszłego roku, patrząc przez pryzmat Amazon, e-commerce, crossborder. Tytułem wstępu kilka słów na temat SEO. Termin SEO, Search Engine Optimization, większość z nas kojarzy zapewne z marketingiem internetowym, a ten z kolei z wyszukiwarką, co prowadzi do konotacji SEO, czyli pozycjonowania w Google. Jest to jak najbardziej słuszny tok rozumowania, natomiast przedsiębiorcy prowadzący działalność na marketplaces powinni zwrócić uwagę na fakt, iż wewnętrzne wyszukiwarki platform, które pozwalają konsumentom odnajdywać upragnione przez nich przedmioty, także oparte są w znacznym stopniu na SEO, które wpływa na pozycję listingu w tym zamkniętym ekosystemie sprzedażowym. Co jeszcze ważniejsze, to pozycjonowanie rządzi się swoimi prawami, które warto poznać i stosować, jeśli chce się odnieść sukces sprzedażowy. W najprostszych słowach, Account Health jest terminem zbiorczym dla wszystkich statystyk konta sprzedażowego na Amazon, które mają wpływ na pozycjonowanie listingów, a w przypadku znacznych odchyleń od norm mogą skutkować zablokowaniem możliwości prowadzenia sprzedaży. Prowadząc sprzedaż na Marketplace, musicie mieć na uwadze, że każda platforma weryfikuje konta sellerów, dla których podstawą skutecznego rozwijania sprzedaży będzie zawsze utrzymywanie wskaźników na wymaganym poziomie. Najczęściej spotykaną karą oprócz wymienionej blokady konta jest utrata widoczności ofert i skrócenie ich zasięgu. Wśród bazowych statystyk wpływających na Account Health należy wyróżnić terminowość dostaw, wskaźnik uszkodzeń przesyłek, zgodność produktów z polityką platformy czy liczbę reklamacji. Podstawowe składowe oferty na Amazon to cena, dostawa i model sprzedaży. Omówmy szerzej każdą z nich. Cena stanowi na platformach szczególnie istotny aspekt, gdyż jest decydująca w dwóch kwestiach. Służy zachęceniu potencjalnego klienta do dokonania transakcji oraz prezentacji produktu w odpowiednich widełkach cenowych. Amazon jako jeden z progów podaje przedział od 0 do 20 euro, zatem cena 19,99 euro przysłuży się sprzedaży bardziej niż 20,99 euro. Dodatkowo pamiętajcie, że zastosowanie cen, które są atrakcyjne względem średniej rynkowej, wpłynie na wyższą pozycję Waszych ofert w wynikach wyszukiwania. Dostawa. Powszechnie znaną i lubianą przez kupujących regułą jest im szybciej, tym lepiej. Konsumenci przyzwyczajeni są do szybkiej i bezbłędnej dostawy, zatem wystawiając produkt na sprzedaż powinniście określić realny termin realizacji zamówienia, który jesteście w stanie zagwarantować. Jeśli chodzi o model sprzedaży, to coraz większą popularność zyskuje oferowanie własnych usług dostawczych przez gospodarza platformy, czyli w przypadku Amazon będzie to FBA. Natomiast warto pamiętać, że nie jest to rozwiązanie obowiązkowe. Produkty można wysyłać za pośrednictwem własnej sieci logistycznej lub poprzez zewnętrzny fulfillment.
Niemniej powinniście mieć na uwadze, że Fulfillment by Amazon poprawia pozycjonowanie ofert na tej platformie. Duża liczba opinii o wysokiej średniej ocenie produktu stanowi dla konsumentów i platformy zapewnienie, że produkt jest jakościowy, a sprzedawca wiarygodny. Algorytm odwdzięcza się za taki stan rzeczy, stawiając produkt wyżej w wynikach wyszukiwania, a klienci odwdzięczając się poprzez zamówienia. Warto mieć na uwadze, że niektóre platformy proponują sprzedawcom programy recenzenckie. Przykładem może być Amazon Vine, który pozwala na szybkie pozyskanie opinii oferowanych produktów. Budowa listingu, czyli efekt motyla. Na budowę listingu składa się kilka ważnych aspektów. Kategoria, umiejscowienie przedmiotu w odpowiedniej kategorii produktowej, słowa kluczowe, poza kategorią produkt indeksowany jest również w wyszukiwaniu ogólnym, dlatego warto świadomie dobrać słowa kluczowe na podstawie haseł wyszukiwania konsumentów. Zdjęcia. Warto wykorzystać limit fotografii i infografik, pamiętajmy o wysokiej rozdzielczości. Dane techniczne. Wyszukiwanie w kategorii produktowej może być pogłębione o wyszukiwanie przez filtry, w przypadku których za właściwą segmentację odpowiadają dane wprowadzone podczas uzupełnienia listingu. Im więcej szczegółowych informacji wprowadzicie, tym lepiej oferta będzie indeksowana w wyszukiwaniach. Opis zgodny z wytycznymi platformy, na który z kolei składają się liczba znaków, kolejność umiejscowienia keywords i unikanie zakazanych fraz. Parentowanie. Najłatwiej zrozumieć ten proces jako łączenie ze sobą produktów pokrewnych, które zapewnia szereg korzyści, jak na przykład sumowanie opinii wszystkich pojedynczych produktów, lokowanie wszystkich wariantów na poziomie wariantu najwyżej pozycjonowanego, niższy koszt marketingu, reklamując jeden produkt z wariantu, reklamujemy je wszystkie, a także zapewniamy klientom możliwość wyboru. Aby dokładnie zobrazować wagę działań SEO na Amazon, skupimy się na czterech kluczowych obszarach: narzędzia, pozyskiwanie ruchu, wzmacnianie wskaźnika konwersji, poszukiwanie nowych kupujących. Narzędzia. Aby skutecznie pozyskiwać słowa kluczowe i frazy wyszukiwane przez kupujących, musisz wybrać wyspecjalizowane do tego narzędzie, wśród których największą popularnością cieszą się Helium 10, Merchant Words czy Perpetua. Wybierzcie jedno z nich i przygotujcie raporty dotyczące wdrożonych wcześniej treści tekstowych. Pozyskiwanie ruchu. Skupiamy się na słowach i frazach, które nakierowują kupującego na nasz produkt bezpośrednio i z nieco mniejszym dopasowaniem. Pamiętajmy przy tym, że pierwsze dwie frazy kluczowe tytułu muszą być jak najbardziej tożsame. Dopiero w kolejnych częściach opisu mogą znaleźć się te luźniejsze. Dla przykładu, w opisie powinna znaleźć się zarówno fraza dziecięce sanki zimowe z metalowymi płozami w kolorze zielonym na początku, jak i dziecięce sanki w dalszej części.
Wygenerowane wyświetlenia są podstawą do podejmowania dalszych decyzji dotyczących kreowania SEO. Przy czym słowa i frazy, które oprócz szerokiego zasięgu wygenerowały sprzedaż, to te, które są dla nas najcenniejsze. Pamiętajmy, równie dobre są keywords, które mają małe zasięgi, ale wysoki współczynnik konwersji. Wzmacnianie wskaźnika konwersji. Posiadamy już bazę słów kluczowych, co do których mamy pewność w kwestii wyświetleń i sprzedaży, zatem powinniśmy teraz zinterpretować wyniki wskazujące na to, które z wybranych wcześniej słów i fraz warto pozostawić w zapleczu produktów, a z których warto zrezygnować. Oceniając skuteczność fraz, bazujemy na tym, na której pozycji na słowie kluczowym jesteśmy. Jeśli organiczna pozycja jest wysoko, to znaczy, że nasz produkt dobrze sprzedaje się pod danym keyword. Warto także przenieść część słów i fraz do kampanii reklamowych, jeśli odnotowują one szczególnie wyróżniające się wyniki. Postarajcie się o maksymalizację wartości sprzedaży z wykorzystaniem słów o najwyższej konwersji względem liczby wyświetleń. Poszukiwanie nowych konsumentów. Regularnie weryfikujmy, czy baza słów kluczowych, którą posiadamy, nie odnotowuje zmian w wynikach. Jeśli tak się dzieje, wykorzystujemy posiadane narzędzia do odnalezienia przyczyny. Ponadto, mając opracowany trzon SEO, możemy poszukać słów i fraz, które są szansą na dodatkową sprzedaż. Nie zawsze słowa o najwyższym wskaźniku konwersji są najbardziej popularne. Szukamy treści, które pozwalają sprzedawcom na generowanie sprzedaży przy stosunkowo niskim koszcie. Dla przykładu, frazą, która dotychczas generowała najwięcej wyświetleń, była dziecięce sanki drewniane. Lecz okazuje się, że to fraza dziecięce sanki zielone dominuje od tygodnia wśród wyszukiwań i odnotowuje najwyższe wyniki sprzedażowe. Choć powód zaistnienia tego trendu może być Ci nieznany, warto skorzystać z posiadanych informacji i zaktualizować swoją kartę produktu. Przykład drugi. Dziecięce sanki zielone to najczęściej wyszukiwana fraza o poprawnym wskaźniku konwersji. Co 20 użytkownik dokonuje zakupu. Fraza dziecięce sanki z oparciem generuje niewiele wyświetleń, lecz co trzeci przeglądający decyduje się na zakup. Może okazać się zatem, że produkt posiada cechy, których klienci nie są świadomi, np. większe bezpieczeństwo i łatwość w sterowaniu sankami. To właśnie poprzez odpowiednie SEO dotrzecie do klienta, który nie poznał wcześniej Waszej oferty i który miałby znikome szanse na jej odszukanie w oparciu o stosowane dotychczas wyrazy i sentencje. Pomówmy teraz o działaniach promocyjnych. Wśród najważniejszych sposobów wyróżniania swoich ofert spośród listingów konkurencji możemy wymienić reklamy, przeceny, oferowanie zestawów. Zdecydowanie najbardziej skuteczną, nieorganiczną formą wpływu na pozycję listingu, którą warto przygotować, są kampanie PPC.
Amazon oferuje szerokie portfolio możliwości reklamowania swoich produktów, które szczegółowo opisaliśmy w artykule, do którego link widzicie obecnie na ekranie. Serdecznie zachęcam do jego przeczytania. Gwoli podsumowania naszego dzisiejszego wystąpienia. Kampanie Sponsored Products, Display oraz Brands przy umiejętnej optymalizacji przynoszą najbardziej dynamiczne zmiany w wyświetleniach produktów, tym samym mogą przyczynić się do wzrostu sprzedaży jeszcze w tym kwartale. Ponadto wprowadzenie przecen bądź zestawów umożliwi Ci podniesienie pozycji produktu, gdyż obniża jego średnią cenę oraz jest limitowane czasowo. Okres okołoświąteczny w kontekście SEO to przede wszystkim zwiększony ruch na standardowo wpisywanych przez kupujących słowach kluczowych i nowe słowa kluczowe nawiązujące do charakteru świąt. Z tego powodu świeże spojrzenie i optymalizacja copywritingu pod kątem słów kluczowych w okresie Q4 pozwala nie tylko utrzymać ruch na słowach dotąd skutecznych, ale też zaindeksować produkt na frazach sezonowych typu prezent dla mężczyzny, świąteczny prezent i tym podobnych. Podsumowując, optymalizacja copywritingu w Q4 to większe zasięgi. Często spotykamy się ze stwierdzeniem ze strony klientów, że opisy mają już gotowe, na przykład przygotowane pod kątem innych platform sprzedażowych. Mało kto zdaje sobie jednak sprawę, że te opisy w kontekście Amazon niosą niewielką wartość SEO. Aby stworzyć poprawne opisy na platformie Amazon, należy bazować na słowach kluczowych dedykowanych tej platformie. Odpowiedni wybór słów, tych, które na co dzień sprzedają produkty z naszej kategorii, pozwoli algorytmowi zrozumieć, czym jest nasz produkt, a następnie pokazać go odpowiedniemu klientowi, który właśnie naszego produktu poszukuje. Aby pozyskać wskazane słowa, należy korzystać z dostępnych narzędzi analitycznych śledzących trendy panujące na platformie Amazon. Nigdy nie ma złej pory na dobre zmiany, dlatego poprawa SEO w Q4 jest dobrym rozwiązaniem. Dla algorytmu najważniejszą statystyką produktu jest zawsze ta z ostatnich kilkudziesięciu dni. Nowo dodane słowo sprawi, że algorytm na nowo zainteresuje się Waszym produktem i pokaże go w nowym miejscu. Podsumowując, należy mieć na uwadze wartość optymalizacji SEO w czwartym kwartale pod kątem wyników w pierwszych miesiącach następnego roku. Sprzedaż to nie tylko benefit w postaci obrotu tu i teraz. To także wyższa pozycja na słowach kluczowych, z poziomu których dokonała się owa sprzedaż. Im więcej na danej frazie sprzedajemy, tym większa szansa pojawienia się na pierwszej stronie wyszukiwań. Każdy, kto w czwartym kwartale nie stanie do wyścigu o większą sprzedaż, nie zainwestuje więcej w marketing i nie zoptymalizuje SEO, straci nie tylko bieżący obrót, ale też wystartuje z niższej pozycji w pierwszym kwartale kolejnego roku. Dotarliśmy do końca naszego dzisiejszego nagrania. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zachęcam do kontaktu zarówno w przypadku jakichkolwiek pytań, jak i chęci zbadania potencjału sprzedaży Waszych produktów na największych światowych platformach, czy kompleksowej obsługi konta sprzedażowego. Wystarczy napisać do nas maila na adres hello@gonito.pl lub wypełnić formularz kontaktowy dostępny na naszej stronie. Pozdrawiam serdecznie i jeszcze raz dziękuję. Cześć!